Lili, co robimy dziś? Pięknie! Jedziemy nad morze! Juhu! Cieszysz się?
Tak.
Super, będziemy się bawić?
Tak.
A wiaderko wzięłaś ze sobą?
Tak.
Chyba nie wzięłaś. A w naszej podróży towarzyszy mi książka W cieniu tamtych dni, może tematyka trochę nie do końca pasująca do urlopu, do wczasów, bo jest to historia, która skupia się na Powstaniu Warszawskim, czyli na takim dosyć smutnym okresie w historii Polski. Powiem Wam jednak, że czyta się książkę fantastycznie. Po 3 dniach jestem tutaj i naprawdę nawet wieczorem, wczoraj jak byłam bardzo, bardzo zmęczona, to musiałam chociaż na chwilkę chwycić za tą książkę, bo fantastyczna jest naprawdę. I bardzo proszę, piknik na plaży, jak się patrzy, jogurciki, domowe ciasto, piwko, warzywka. O. Są i kabanosy także. Tak to można sobie wypoczywać. Prawda, mężu?
Prawda, żono? Kwiatek! Czekaj, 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 Liluś. Poczekaj, Lilu. Nad chmurami. Kieruje nim pilot. Jak go nazywamy?
On samolot.
Samolot? Samolot!
Także takie to wczasy. Stary próbuje walczyć z inflacją i wygrać nam nagrody. No tutaj widzę, że i Janek czeka. Ciekawa jestem, ile osób tak naprawdę wygrywa.
Zaraz.
To co, ja może się w końcu do Was odezwę. Nie wiem, czy mówiłam, czy nie, ale przyjechaliśmy do Mikoszewa. To jest, że tak powiem, taki nasz punkt wylotowy. Dzisiaj wybraliśmy się do Stegny, żeby trochę pochodzić, posiedzieć na plaży, coś zjeść, tak jak wcześniej widzieliście. A jutro mamy taki plan, żeby wstać wcześniej, żeby pójść na tą kolej wąskotorową i stamtąd jechać do Jantaru i tam spędzić sobie trochę czasu, iść do mini zoo. Też oczywiście coś tam zjeść, posiedzieć sobie na plaży, pomoczyć stópki, bo zauważyłam, że to Liwii <laughs> bardzo przypadło do gustu. Mamy bardzo fajny pokój. Myślę, że na spokojnie moglibyśmy sobie zapisać to miejsce i wybrać się na następny raz na przykład z puszkiem, bo nasz pokój jakby składa się z dwóch pokoi i są jeszcze ekstra miejsca noclegowe. A póki co jeszcze wychodzimy na trochę na dwór, żeby wykorzystać świeże morskie powietrze. I od razu może Wam powiem, bo strasznie mi się podoba ogród, który tutaj jest, bo to nie jest, wiecie, ogród na takiej zasadzie, że każda rzecz była zaplanowana, gdzie zostanie posadzona, tylko mam wrażenie, że to jest takie miejsce, wiecie, takie bardzo naturalne, że wszystko rośnie tam, gdzie chce. Są piwonie, są jakieś inne krzewy, drzewka, po prostu pięknie. Orzech jest włoski. Już widziałam, że gdzieniegdzie pokazały się takie maciupkie orzechy, ale pięknie to moim zdaniem wygląda. Już dam. Cześć, dzień dobry. Dzisiaj mamy piątek. Myślałam szczerze mówiąc, że sobotę, ale nie, dzisiaj mamy piątek, czyli nasz drugi i przedostatni dzień. Ja mam kawkę, w ogóle mieliśmy małą przygodę z kawką, ale to może nie będę Wam opowiadać. Jedziemy zaraz do Jantaru. Najpierw idziemy na kolejkę, będziemy jechać kolejką, tam spędzimy pewnie większość dnia, chociaż zobaczymy, na co nam pozwoli pogoda. Jeśli będzie padać, to plan jest taki, że pojedziemy sobie do Gdyni do akwarium. A jeśli będzie ładnie, no to będziemy się wczasować, spacerować, leżeć, po prostu robić wszystko. Ja dopiłam tą resztkę kawki, która mi się ostała. Pakuję nas, kończę się ogarniać i ruszamy. Dziewczynki już są podszykowane na tą wcześniejszą godzinę i weźmiemy im na zmianę jakieś sukienki, bo zgaduję, że potem po prostu zrobi się cieplej. A że jeszcze, wiecie, nie ma nawet godziny 10, no to pomyślałam, że po prostu na razie założę im długie spodnie i weźmiemy ewentualnie kurteczki tak na ramionka, bo wiecie, też nie ma co szaleć. A ja mam Sukienkę dzisiaj. Pokażę Wam, zobaczcie, tą dróżką jedzie się do naszej kwatery. Wszędzie pola. Tu jest taka, wiecie, dróżka boczna. Także cisza, spokój. Jak dla dzieci po prostu i dla nas też idealnie, więc jeśli ktoś lubi taki spokojny klimat, bardziej bym powiedziała wiejski, to myślę, że to by było naprawdę idealne miejsce, żeby się gdzieś przejść, trochę odpocząć, wyciszyć. A tutaj, o proszę, mamy i koniki. Idą w naszą stronę, pewnie myślą, że coś mamy dla nich, ale niestety nie tym razem. Jest i nasza główna atrakcja dzisiejszego dnia, czyli ciuchcia!
Liluś, co robimy? Laluś! Podoba ci się? Tak? A misiowi się podoba? Ekstra!
I tak jak myśleliśmy, przejażdżka ciuchcią była chyba jedną z największych atrakcji. Teraz idziemy do zoo, a potem już skoczymy na plażę troszkę się powygrzewać.
Pokaż, co w środku jest.
Super patent w zoo. Przy zakupie biletów dostajemy takie dwie paczuszki z marchewkami i w zasadzie każde zwierzątko możemy nakarmić.
Zoo odhaczone, więc teraz idziemy na plażę. Kuba kupił wczoraj latawiec, bo powiedział, że jeszcze to koniecznie musimy odhaczyć. I idziemy w ogóle, zobaczcie, przez las. W pewnym momencie była taka dosyć stroma góra i już się bałam, że nie podołam. Na szczęście mąż mi przyszedł z pomocą. Ale potem i tak będziemy musieli wyjść na główną drogę, bo jeszcze chcemy kupić prezent dla dziadka, dla naszej małej koleżanki. Także myślę, że na pewno gdzieś tędy będziemy jeszcze spacerować. Tym bardziej, że trzeba będzie też zjeść jakiś obiad. Więc tak, ale na razie pełen chilling. Kubuś, także stuk za ten wczasing.
Tak jest.
Daluśka siedzi z rodzicami. Tutaj super sprawdził nam się prezent od cioci Izy. To są takie magnetyczne układanki. I mamy kilka przebrań dla koników. Daluśka oczywiście nie ogarnia, jak tutaj poukładać. Lila już bardziej podobało jej się właśnie strojenie koni, ale przynajmniej jest zajęcie, żeby to odczepiać i przyczepiać.
Loda.
Co robisz?
Loda robię.
Lody robisz?
Tak.
Super. Dzień dobry, szanowni Państwo. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień wczasu nad morzem. Idziemy na plażę w Mikoszewie, bo my w sumie tutaj nocowaliśmy, ale jeszcze się nie złożyło, żebyśmy zawędrowali na plażę. Z naszego pokoju, z naszej kwatery, no to ja wiem, prawie chyba 3 kilometry. Więc podjechaliśmy samochodem, zaparkowaliśmy i resztę pokonujemy już z buta. Droga jest ogólnie bardzo przyjemna, bo prowadzi przez las. Jest dużo piasku, więc wózkami to byłby mały problem, żeby się dostać. Jak widać, jest szaro, chłodniej. Nie jest zimno, ale jest chłodniej. Okej. I co? Wędrujemy popatrzeć sobie jeszcze chwilkę na wodę. Ja idę z moim małym oposem kangurkiem, a Kuba idzie z drugim dzidziulkiem, który nagle z prawie 3-letniego dziecka stał nam się miesięcznym dzieckiem. Zaraz Wam to pokażę. O, zobaczcie, jaki dzidziul.
Okej, i chyba doszliśmy. Zobaczcie, tu jest po prostu idealnie. Ludzi w ogóle nie ma. No jestem w ciężkim szoku. Okej, przenieśliśmy się do Gdańska na Wyspę Sobieszewską. Idziemy pod zbiornik wody Kazimierz i szukamy rozpaczliwie jakiejś budki z zapieksą, taką wiecie, taką dobrą zapieksą. No, ale na razie tak, przyjechaliśmy tutaj zobaczyć ten zbiornik wody. Nie wiem w sumie, czy będziemy wchodzić na górę, czy nie. Zaraz zobaczymy. W każdym razie tak, no dzisiaj kolejny dzień nabijania kroków. Jak to mówią, nie ma to jak w domu, my już w domu byliśmy, a teraz uciekamy gdzie? Oczywiście do Biedronki po coś na obiad i przy okazji po jakieś zakupy na dzień jutrzejszy i na początek nowego tygodnia. Mniej więcej mam w głowie zarys tego, co chciałabym nam przygotować. Może znowu któregoś dnia zrobimy sobie naleśniki, takie na słodko, bo w sumie tak widziałam, że a to dżem jest, więc czemu nie? Mamy też dużo jajek, więc myślę, że śmiało może wjechać jakaś pasta jajeczna albo takie jajka sadzone z zsiadłym mleczkiem pyszności. A dzisiaj zjemy sobie spaghetti. Okej, wiecie co? W naszej Biedronce były takie pustki, że aż szok, więc zmieniliśmy nieco plany, części rzeczy w ogóle nie kupiliśmy. Robię teraz makaron ze szpinakiem, zjemy taką obiadokolację i zaraz zabieram się za zrobienie prania. Dzień dobry wszystkim, my zaczynamy niedzielkę i zaczynamy ją tak rodzinnie, tak troszeczkę dziewczyńsko. Ja mam tutaj kawkę z mleczkiem zrobioną we własnym ekspresie. Tęskniłam za tym bardzo. A Lili co ma? Lili ma kakałko. Także tak sobie siedzimy pod parasolką i się relaksujemy.
Idziesz do kąta.
Okej, ja wróciłam do domu, mamy godzinę 12, ale stwierdziłam, że czas rozpakować torby, bo w sumie wczoraj już nam się nie chciało, więc dzisiaj wzięłam się za to, już jestem prawie że na końcu, ale przy okazji co, jakieś tam śmieci, tu ściągam pościel, bo mówię, też trzeba ją koniecznie wymienić. Pozamiatałam trochę, tak że wiecie, z doskoku jeszcze coś tam ekstra robię. Dostałam jeszcze powiadomienie, że sprzedała mi się kolejna rzecz, więc fajnie. Bo tak powolutku, powolutku wracam na Vinted, może nie tak pełną parą jak wcześniej, ale no coś tam próbuję wystawiać, bo wiecie, jak codziennie wybieram jakieś ubrania, no to widzę coś, o, w tym nie chodzę, to niech to pójdzie po prostu w dobre ręce, niech komuś służy. Muszę koniecznie zmobilizować się, może potem, do wystawienia zdjęć dziewczyn, takich letnich sukienek, no bo w sumie kiedy one mają pójść, jak nie teraz, skoro w lato idzie. Drobiazgi niby, ale no wiecie, tu coś, tam coś i tego się po prostu zbiera, także tak, ja wracam do czego? Do rozpakowania torby i zabieram się za jakieś inne pożyteczne rzeczy. No i cóż, po sprzątaniu zabieram się za ciacho, bo mamy trochę truskawek, więc pomyślałam, że zrobię takie delikatne ciasto drożdżowe z truskawkami. Uwielbiam po prostu. I zaraz spróbuję jakoś tam podzielić te truskawki, żeby troszkę było do zjedzenia, a troszkę oczywiście do ciasta, w razie czego mam mi mrożone, więc myślę, że nie zabraknie. No dobra, póki drożdże mi sobie pracują, to pora na relaksik na działeczce. Jednak powiem Wam, że co u siebie, to u siebie. I tutaj pokażę Wam szybką aktualizację naszej morwy, bo ona tak długo była smutnym badylkiem, a powoli pojawiają się liście. Także mam nadzieję, że to widać. O, teraz powinno być widać, także tak liście wychodzą. Oczywiście w tym roku pewnie nie doczekamy się owoców, pewnie w przyszłym też nie, ale mimo wszystko fajnie jest widzieć, jak to drzewko powoli rośnie. My z Lilą mamy prawie że wczasy all inclusive, jest basen, moczenie nóżek. Podoba Ci się?
Tak.
Super!
Dawaj. No dawaj, Lili.
Nie mogę.
I do przodu. Ziup. <laughs> No dawaj do przodu.
Nie mogę. Daj łapkę do wakacje.
Jeszcze? No. Ostrożnie. Oj, ziu. Dawaj.
Daj łapkę.
Delusiu!
Hejo.
Tutaj.
Ekstra! Co, w oczka naleciało? Tak? Och.
Kto to tak się chlapie? Okej, tutaj ciasto już, wiecie, prawie, prawie jest gotowe do pieczenia. Jeszcze tylko kruszoneczkę tutaj przygotuję. Trochę truskawek, tak jak wspominałam, odłożyłam dla dziewczyn. W sumie sama też zjem, bo jakoś tak zauważyłam, że jak ma się dzieci, to rodzice najczęściej wszystko tym dzieciakom zostawiają, a przecież samemu też czasem fajnie zjeść taką świeżą polską truskawkę. Ciacho gotowe i nieskromnie powiem, że wyszło smaczne.